Jakie są trzy główne objawy SIBO? Pierwszym objawem będą nietolerancje pokarmowe, a konkretnie nowe nietolerancje pokarmowe. Załóżmy, że całe życie mogłaś, mogłeś jeść jajka albo pić mleko. I nagle pewnego pięknego poranka po wypiciu szklanki tego białego płynu i zjedzeniu omletu pojawia Ci się na ciele wysypka. Albo dostajesz biegunki, albo zatwardzenia, albo zaczynasz się nagle tak nie bardzo dobrze czuć, jeżeli chodzi o kondycję psychiczną. Przerost bakteryjny w jelicie cienkim charakteryzuje się tym, że bakterie, które tam bytują, wydzielają z siebie gazy. Oprócz tych gazów, czyli metanowego, wodorowego i siarkowodorowego, tworzą też toksyczne produkty przemiany materii. Efekt? Voilà, mamy rozszczelnione jelito. A jeżeli mamy rozszczelnione jelito, to możemy sobie tutaj postawić znak równości, będziemy mieli nietolerancje pokarmowe. Kolejny bardzo ważny objaw to I B S, czyli zespół jelita drażliwego. To jest taka sytuacja, kiedy czujemy nasze jelita. Normalnie ich nie powinniśmy czuć. Normalnie żołądek, cały układ trawienny powinien być dla nas niewidzialny. Jeżeli działa prawidłowo, jest dla nas niewidoczny. Tak samo jak zdrowa ręka po prostu sobie działa, nie czujemy jej. Ale jeżeli sobie ją przebijemy, to okazuje się, że nagle mamy rękę. Natomiast, jak wskazują badania, nawet osiemdziesiąt procent pacjentów z I B S-em ma SIBO. Właściwie aż dziw bierze, że wciąż posługujemy się tą terminologią I B S, która jest workiem na wszystko i właściwie na nic nie wskazuje jako przyczynę tych dolegliwości. Trzeci objaw to będzie fibromialgia. Okazuje się, że osoby, które cierpią na tą chorobę i mają różne bóle zlokalizowane w różnych, e, częściach, e, ciała, bóle, które u-, bardzo utrudniają życie i również utrudniają spanie, bo potrafią wybudzić w środku nocy. Jak się okazuje, u części z tych osób bardzo pomaga odstawienie mąki i cukrów, czyli tych produktów, które potencjalnie są w stanie nakarmić nasze wspaniałe bakteryjki.